Jedna jest usunięta miseczka z tej strony. Tu jest druga i tam chyba jest trzecia, od razu ją też ją usunę. Dobra. Czy tu są jeszcze jakieś miseczki? Nie, tu miseczek nie ma. Jeszcze patrzmy, czy tu gdzieś matka siedzi. Jest matka, zobaczcie, w tym miejscu, tu gdzie palcem trzymam, tu jest matka, ale mi się udało, ale miałem szczęście. Moja matka siedzi. To super. Przynajmniej wiem, że siedzi na tej ramce i dalsze przeszukiwanie będzie znacznie szybsze. Tutaj tak, w tej lewej stronie tutaj jest zaknotkowane. Czy tu są gdzieś miseczki? Nie. Tutaj nie ma żadnych miseczek. Eee, środkiem jest czerw przełamany na mm, na co? Na pyłek. Dobra. No i u góry są knotki. Jeszcze raz zerknijmy na matkę. Siedzi? Pięknie, siedzi tutaj. I sprawdza sobie. Elegancko. Jak jest porządna królowa, to i się ją znajdzie bez potrzeby jej znakowania. Wkładamy zatem ramkę na swoje miejsce delikatnie. Tu jakaś stara pszczółka zgnieciona z dwóch tygodni. Przysuńmy tą ramkę. Myślę, że część pszczół gdzieś tam lata, zbiera, więc w tym ulu mam mniej, mniej pszczół niż kiedy one się zejdą w całości. W takiej ilości, takiej ilości pszczół, powiem wam, to jeszcze nie pamiętam, żeby się aż tyle ich namnożyło. Z tego ula to by jeszcze jeden odkład można by było zrobić. Z tej ilości. Zobaczmy, ramka super zaje przejechana przez matkę. Zobaczcie, dziewięćdziesiąt procent ramki zaczerwione i zasklepione.
I, a w tych komórkach, gdzie są jeszcze niezasklepione komórki, to są już pszczółki. Już pszczółki, także w niedługim czasie pewnie tam też matka przejdzie. Co tutaj? Żadnych miseczek nie ma. Dobra, zobaczmy z drugiej strony ramkę. No to ta ramka jest fajna. To taka ramka mogłaby być do odkładu. Super. Super. A to była ramka z młodą węzą. Z młodą węzą. Ramka z węzą. Dobra. Są ramki ze sobą złożone. Zobaczmy kolejną. Tu już nie mam oba obawy, nie muszę się martwić, bo matkę znalazłem na początku. Więc teraz tylko zwracać uwagę na to, jak wygląda sytuacja w ramce, czy są miseczki, mateczniki. No chyba na nic więcej. I ogólnie jak wygląda populacja. Czy rozmnażają się, czy słabo im idzie. Zobaczmy tutaj, jak to wygląda. Tutaj ciemne komórki widać przez matkę przejechane. Zaczerwione od nowa. Czyli matka tu była i zaczerwiła. Czy mamy tutaj jakieś miseczki? Jest tutaj w tym miejscu miseczka, więc ją demontujemy. Demontujemy tą miseczkę. To tutaj na, na boku to jest zapewne trut. Tutaj też jest zaknotkowane górą. Czyli ramka, wykluły się pszczółki, wykluły, urodziły się pszczółki i matka już była, matka już była i założyła. I tu tak samo. Tu tak samo. Białe knotki. No nie wiem, czy z tego ujęcia coś będzie widać. No ale jest ramka założona nowymi pszczółkami. No tutaj nic się nie dzieje. Tu też jest ok. To wkładamy tą ramkę na miejsce.
Dobra, weźmy kolejną ramkę. Już nam niedużo zostało. Już jesteśmy za połową w tym korpusie. Co tu się dzieje? Tu jest tak. Środkiem, górą zasklepiony czerw. Po lewej stronie mam pyłek. W dolnej części tutaj piękna się miseczka ukształciła. Pusta, ale piękna. To już nie ma tej miseczki. Dołem tutaj się nic nie dzieje. Tutaj nie ma żadnej miseczki. Tutaj w dolnej części, w tych komórkach, gdzie jest pusto, już matka przeszła. Widać, że knotki są. Czyli ramka już jest, została już wykorzystana przez matkę. Zobaczmy tutaj. Jest przejechane czy nie? Tak. Są założone knotki w pustych komórkach. Czyli matka była, zrobiła co miała złożyć. Knociki. Tutaj się zrobią nowe pszczółki w tej ramce. Matecznika ani miseczki tutaj nie widzę z tej strony. Wkładam tą ramkę na swoje miejsce. Tak jak było. Ruchliwe dzisiaj te pszczółki. Kurka wodna. No, przechodź bzyczku. Dobra, ramka dosunięta. Kolejna. Jak wygląda kolejna ramka? No zobaczcie się sami. Są tutaj miseczki od spodu, to od razu je ciapniemy. Tu jest taka piękna miseczka. Co prawda pusta w środku, ale była ładnie zrobiona. Taka na przyjęcie mleczka po złożonej pszczółce przez matkę. To, to jest dobrze. Czy tu mamy jeszcze jakąś miseczkę? Nie.
To jest tak. Tu w środku, gdzie są dziurki, matka była i złożyła nowe pszczółki, więc super, elegancko. A tak ogólnie no to też jest widać czerw zasklepiony. W najbliższych dniach, tygodniu będą nowe pszczółki. Tutaj to samo. Przejechane przez matkę, pszczółki zasklepione i niedługo wyjdą nowe pszczółki. Super. Czy jest tu jakiś kokonik? Nie ma nic, wszystko jest elegancko. Dobra. Wkładamy. Wkładamy rameczkę. Składamy ją do tamtej, tak żeby żadnej pszczółki nie ciapnąć. I mamy przedostatnią ramkę. Zobaczmy, jak wygląda przedostatnia ramka. Widać, że tutaj była założona węza. Węza została odbudowana. Środkiem matka przeszła. Część pszczółek jest już zasklepionych, a część dopiero są nowe robaczki i też niedługo będą założone. One sobie tam już ładnie rosną. Dobra, to tu nie bardzo szybko, długo nie patrzymy. Jeszcze druga strona, taka sama sytuacja. Matka przejechała tą część ramki, gdzie odbudowana została. Tutaj w tym miejscu z, z, cała ta część tu jest, widzę, zaknotkowana, czyli też nowe pszczółki. Dobra, wkładamy na miejsce, nie, nie, nie stykniemy ula. No i ostatnio ramko. To ostatnio to może być przyklejone. No właśnie. Okej, poszło. Słychać było, że strzeliło, nie? Dobra, zobaczmy ostatnia ramka, czyli ramko ze żarciem. Ramko ze żarciem. Co mamy na ramce ze żarciem? Po tej stronie miały miejsce, matka miała miejsce, to zaczerwiła i są już nowe knotki. E, są już nowe pszczółki. A tak poza tym, aha, są też nowe pszczółki, jeszcze nie zasklepione. Tak. Czy są jakieś jeszcze knotki świeże? Nie, świeżych knotków nie widzę, ale, ale robaczki siedzą w środku. Co, co jest po drugiej stronie ramki?
No tutaj mamy też czerw po drugiej stronie ramki. Czyli matka nie daje za wygraną i harata wszystko co może. Każdą ilość. Pyłku im trochę zostało. Tutaj gdzieś miodek po tej stronie. A tutaj widać, że dojechane równo. Dobra, czy są jakieś... Nie ma żadnych miseczek. Mateczników też nie ma. Składamy tą ramkę. Zerknijmy tam do spodu. Nic się nie dzieje, wszystko jest elegancko. Zatem tutaj mamy ogarnięty ten, półkorp-, ten korpus. Ja go tutaj ładnie dosunę, tak jak było wcześniej. Przesunę teraz wszystkie ramki. Przesunę teraz, postaram się przesunąć wszystkie ramki, tak żebym włożył tą ramkę.